Say what?
Ja kurwa nic. Bo ty żeś stanął w miejscu i ja się od ciebie odbiłem w sumie, kurwa, z tym donatem. Mój tam poleciał w kosmos.
A teraz obiecuję, że będę drugi.
Aha, jest też trzech, dobra. Eko, eko.
Tylko drugi?
Co?
Nie, chodź, tylko ściągnę mida, kurwa.
Ja tego nie powiedziałem.
Second mida.
No dobra, będziesz drugi zaraz za mną.
Siup.
Jest second mid. czterdzieści dziewięć.
Okej. Nie mam pytań.
I znów mi wyjechał, kurwa, gdzie ja go nie widziałem nawet, nie?
Wiesz, jak to u mnie wyglądało w ogóle?
Daj sek, no.
Jeszcze ominięto punkt, nie?
Patrzysz mida? Orange clear.
A ja jechałem tak jak ty i zaliczyło mi.
I go A, the yellow go B.
Noż, kurwa.
Ja, ja tylko apsy patrz, nigdzie nie idę, kurwa. Ty też tam nie, nie pikuj, kurwa, patrz z daleka. Cofnij się jeszcze.
Jak tam przygotowani? Na wpierdol?
Ja jeszcze czas mam.
Wyjechałem poza mapkę.
Tu, tu już kareta leci.
<laughs> Siup.
Nie. No to kurwa gdzie? Might be city one.
Ty, ty ich taranujesz, czy co?
Mhm.
Yeah.
Ze mną nie wygrasz.
B.
Już, już wcześniej goniliśmy tego durnia, chyba wrócił po więcej.
Dobra robota. Tylko niech już tym razem nie ucieknie.
dziewięć.
<laughs> Jezus.
Good job, good job.
Dzięki. Już mam połowę auta rozwalone.
Luzik. To co, ścigamy się na moście. Oj, no mogłeś mówić, że tu jest. Tak wymijasz, nawet nie wiem, że tam jest auto za tobą.
Ja prawie tam w poślizg wpadłem.
Apsy. Apsy. Ale nie wychylaj, tak patrz.
Policaj.
Dobra.
Mogę tak całą noc.
Boti!
Centrala, widzę tego kierowcę z wcześniejszego pościgu. Spróbujmy go zatrzymać.
Jak ja muszę jechać, kurwa, naprawić auto?
Dobra, dopijcie kawkę i do roboty. Nasz wcześniejszy cel wrócił.
A już szedł, kurwa, spać.
Widzę auto naszego celu.
A co ty, policję udajesz, że mnie gonisz?
No, jadę do tego.
Podejrzany pojazd namierzony.
Na wszelki wypadek.
Nie widzę już nawet jego tylnych świateł.
Ja idę na plecy.
Znajdźcie mi kierowcę i żadnych wymówek.
No patrz, jedzie z policją za mną.
Jezu, ja gonię ciebie, zaraz stracę całą żywotność auta.
One track.
Przede mną nie uciekniesz! Namierzyłem tego frajera.
Jo. <laughs> Ty, oni mnie nie chcą gonić. Patrz, jeden jedzie tylko za mną.
Nie? jedenaście?
Niech to szlag, cel zdołał mi umknąć. Nie mogę kontynuować.
No możemy, jest dwanaście pięć, możemy ich zatrzymać, kurwa.
Uwaga, niedaleko od waszej pozycji jest parę kolczatek.
Ja rzucę moła. Puśćmy pierwszego.
Szlag! Straciłem go z oczu.
Idą.
Namierzyłem cel.
Mit, o mit.
No i zostaliśmy na parkiecie sami. Centrala, może poślijcie po jakieś wsparcie.
Chcieliście wsparcia? Załatwione. Ostatnio cel widziano w tym obszarze. Zacznijcie szukać.
Nie próbuj uciekać.
Da.
Właśnie zauważyłem nasz cel.
Jezus.
Wszystkim nam uciekł.
Nic, kurwa, mu nie zadałem, nic! Ejsa tylko.
Nic mu nie zadał, nic mu nie zadał.
Kierowca musi być niedaleko. Szukajcie dalej.
No patrz.
Siu.
Tak? Musisz najda na lewo.
Ole wyskoczyłem, ja pierdolę.
Znalazłem go.
Lipton, Lipton.
Jest rampa,
Ale ich ograłem, jak dzieci.
Nie wiem komu, chyba swojemu wygrałem.
A mnie cały czas ten jeden goni, nie?
Tak swoją drogą, na drodze może być parę kolczatek.
<laughs>
Ja czterdzieści dziewięć zielonemu.
Kurwa.
O no, ich jest więcej.
Taran mi... Taran mi wyjebał.
No dobra.
Mało nas, wyślijcie tyle patroli, ile możecie.
Idź z czum i z... Dobra.
Ulepszone wsparcie kieruje się w waszą stronę.
Nie, nie, bo myślałem, że... Żeby z, z barana rzucić, kurwa, wiesz?
Centrala tu siedemdziesiąt, gotowi do akcji.
No nie, taran mi wyjebał.
Bum, mamy trafienie, brawo!
Dobra, gdzie jest? A, tu jest blisko tego. Ja już jedę na ten wyścig, obawa pięć. Spróbuj, spróbuj od nich odjechać.
No, próbuję. Ale nie obiecuję.
Okej.
Centrala, potrzebne wsparcie z powietrza.
Zaraz usłyszycie śmigłowiec. Ej, tylko niech wam nie przyjdzie do głowy sprawdzać wytrzymałości opon na kolcach.
Okej.
Uszy do góry, nadciąga opancerzony wóz.
Jednego masz na plecach i za zero. I z przodu masz jednego zero.
To ty, Kamil, mówiłeś?
Będziecie jebani W P.
No i przez typ, co przyszedł do was. <laughs> On jest zajebisty tekst dał. Nie wiem, czy ty widziałeś to.
Jaki?
Weź trójkę.
Ten Poki.
Nie, nie, dobrze.
No wiem, że mówił, a jaki tekst dał?
A nie, nie. A jednak.
Że on, on to przyda ten serwer po dłuższej przerwie i
Prawie dobrze. Ja już, już kurwa patrzę przed paką, myślałem, że
Helikopter zaraz nas
on y, nie
jest na, na banana kurwa.
bądźcie gotowi.
będzie grał z bociarzami i idzie do was, nie?
No.
Typ, który ma już sześć wiosek, nie jest bociarzem, tak?
Nie, a co oni dostali już dwa, czy to?
<laughs> No na bocie jak chuj gra na pewno.
Nie. Nie, no ręką farmi te sześć wiosek już ma, ręką, ręką.
To jest też niemożliwe, żeby tyle. Ja rozumiem, gdyby to był Smurf. Ten by sobie nakupował.
No.
Ale nie tak.
Nie, ten chłop gra na bocie i taka głupia wymówka, to jakby powiedz normalnie, że idzie do was, nie?
Ja jednego masz.
Po co pisać, że nie gra z bociarzami, jak on sam na bocie, kurwa, popierdala.
No.
Jazda, znajdźcie to przeklęte
Krystian,
No.
auto.
wjechałem na kontenery i mnie zgubili. Stoję sobie na kontenerach, a oni pode mną.
To mam ten dać?
Nie raszuj, ja mam pakę.
Yy, jo.
Jest, jest na rampie terror.
A jak tam panikę macie już?
Ja, jeszcze ja mam na ten serwer tak wyjebane, w sensie przegram to przegram, wygram to wygram, wyjeb bongo.
Idziesz do mnie? Szybko, zapierdalaj.
Ważne, żeby
Tak, już jest na psadzie.
dziesięć mieczników.
Blisko pola dostał piodol.
Czekaj, nie pikuj, nie pikuj.
G G.
Ale się nie da bez walki.
On miał minus sześćdziesiąt dziewięć, nie?
Nie, ważne, żebym se trochę uprzykrzył nosa i zabrał trochę koron ludziom.
Thanks, mate. Aha, no ja, no to... Ty miałeś ty nie.
No bo jadę z rozjebanym autem, awarię mam.
O.
A oni byli chyba na jednym metrze, jak wyjechało, wiesz?
To ciekawe, czy ty dojedziesz.
W jednej kafejce, to jest to było, gdzieś.
No, szukam ten.
Szukasz czołówki?
<laughs> Jo. E, no w dupę mi wjechał ktoś, a to ty.
Do Bandzior? Olek?
Do Olek Bandzior w Lambo.
Nie, Gej jest szósty.
Co?
Gejgamej jest szósty. A Bandzior jest, jest ktoś inny.
No. No bo ligami ty wiesz, słaba liga.
Jo, z rozjebanym autem.
No same Lambo jeżdżą.
No bo to już jest najmocniejszy, jeden z najmocniejszych wyścigów, nie?
Do wszystkich. Zlokalizowaliśmy wcześniejszy cel. Pościg w toku.
Już nie masz kurwa nosa.
Nosa jak kutosa.
Może do punktu kontrolnego, ja idę.
Policja mnie goni.
Najgorzej, bo ja jadę za nim.
Namierzyłem cel.
O, panie.
A to cię Olek policja goni teraz?
No. Nie, jedna tylko. Druga jest przede mną.
O kurwa.
O życie, kurwa.
Trochę w żyto wjechałem.
No ja też. <laughs>
Też to samo żyto wjechałeś? A tam coś słabo się skręca.
No.
Kurwa, zagapię.
O chuj, taran. O chuj, ja nie żyję.
Kurwa.
Taran we mnie wjechał.
Ty, chłopie! Co się odjebało? Taro mi wyjebał czołówkę. Prawie G G miałem.
A ja mam G G. Mnie złapali.
Zapalcie?
Tak, bo ja miałem awarię i mi czołówkę zajebał, nie? Z zakrętu wyjechał.
Mi taran walnął czołówkę, ale przeżyłem.